Witajcie kochani, dzisiaj zrobię filmik na temat mniszka lekarskiego. Tutaj właśnie na moim ogrodzie rosną takie. To działanie jest bardzo wszechstronne, działa przeciw... Na temat mniszka lekarskiego, widzicie tutaj, będę gotował syrop dla siebie, no i dla rodziny oczywiście. Mniszek lekarski właśnie działa bardzo wszechstronnie. Działa przeciwcukrzycowo, zawierający inulinę. Wspomaga regulację gospodarki węglowodanowej, spowalnia wchłanianie cukru, obniża indeks glikemiczny potraw. Działa moczopędnie, jego działanie ma właściwości oczyszczające dla organizmu, wspomagające. Stosowany jest w przypadku obrzęków, chorób nerek, w dnie moczowej. Wspomaga odporność, polecany jest w stanach rekonwalescencji u osób starszych, no ja do młodych nie należę. Polecany w okresach zwiększonej zachorowalności na wirusy i to jest właśnie najlepszy moment, by ochronić się przed wirusami. Na pewno nie będę słabszy, na pewno mnie wzmocni. Nieestetyczne kurzajki i brodawki. Takie właśnie działanie wskazuje mleczko, które po zerwaniu, takie właśnie mleczko, to właśnie działa na te nasze nieestetyczne kurzajki i brodawki. Wspomaga trawienie, wpływa na zwiększenie wydzielanie soku. Wspomagana jest również w odchudzaniu, na przykład obniża łaknienie. Wykazuje oczywiście właściwości też przeciwnowotworowo. Wyciągi z korzenia mniszka pity pod postacią herbatki ma według niektórych naukowców wpływ na choroby nowotworowe, szczególnie w przypadku białaczki i chłoniaków. No to co, zaczynam zbierać wszystkie mlecze do miski i będę gotował. Potem jeszcze będę musiał odczekać chwilę, żeby te wszystkie robaczki z tych kwiatków powychodziły. No i proszę bardzo, zobaczcie, ile zebrałem z tego mojego malutkiego ogródka. Tyle tego mam. I to będę gotował. A co jeszcze jest najlepsze, to jest dla kobiet. Napar z kwiatów mniszka reguluje cykle miesiączkowe pracy jajników dzięki zawartym w nim flawonoidom i kwasie foliowym. Są również syropy z mniszka lekarskiego, który jest pozyskiwany, ten syrop z kwiatów, właśnie z tego jest pozyskiwany syrop.
Ono ma właśnie działanie przeciwkaszlowe, to właśnie to jest to, co mi dolega. Ja ten sposób gotowania tego syropu już używam około 28 lat. Wieczorami miałem taki dziwny symptom, że jak byłem w łóżku, jak już zaczynałem zasypiać, robiło mi się ciepło, dostawałem ataki kaszlu. I to był tak uciążliwy ten kaszel. I kolega kiedyś w piekarni właśnie mi powiedział, jak robiłem nockę z nim, on powiedział, że zna taki sposób i no zacząłem gotować i rzeczywiście naprawdę on pomaga. Ten syrop ma jeszcze wiele innych, jak to powiedzieć, ma jeszcze wiele innych dobroczynnych właściwości, ponieważ zawiera witaminę A, C i D, które ma właśnie właściwości uodparniające i wzmocnienie kości, wzmacnianie układu kostnego, witaminy z grupy B wpływające na pracę wątroby, wspomaganie układu nerwowego, minerały takie jak potas, krzem, magnez, żelazo, inuliny zmniejszającą poziom cukru we krwi, kwas krzemowy zapewniający w skórze poprawne jego wyglądu. To jest naprawdę, natura obdarzyła nas tyloma dobroczynnościami, ale po prostu nie o wszystkim wiemy. No to co, zaczynamy działać. Ja teraz sobie te wszystkie kwiatki wysypię, niech powychodzą wszystkie robaczki, a później do garka wrzucę i pokażę, jak ja to gotuję. O, tu jakiś pajączek się zaplątał jeszcze. Proszę bardzo. Jak se chodzi? Bidula. I tyle zostało. Nazbierałem 88 kwiatków. Tą recepturę, którą ja znam, to było na 300 kwiatków i 3 litry wody. Mam 88, czyli dam niecały litr wody, a o, jeszcze pajączek znowu idzie po moim garnku. No, pajączek poszedł. No to zaczynamy gotować. Tu mam tyle kwiatków. Wlewam 800 ml wody i teraz to będę gotował. Lecz do tego jeszcze idzie, muszę dodać 2 łyżki miodu. Mam taki miód prawdziwy, już się scukrzył. Jedna. Ok, 2 łyżki miodu. Do tego również muszę dołożyć cukru.
Też 2 łyżki cukru dodaję. I dodam również sok z całej cytryny. I to będę musiał gotować około 15 minut. Ok. Ale piękny zapach z miodu i cytryny. I taki sam właśnie będzie syropek. I później po ugotowaniu, po wystudzeniu, i po odcedzeniu i wystudzeniu, dziennie na dzień dobry przed śniadaniem 50 gram taki kieliszek tego syropu. Wyhamowuje ataki kaszlu. Jedną pięćdziesiątkę z rana, jedną pięćdziesiątkę jak idziemy spać i możemy spać spokojnie. No i proszę bardzo, jak się gotuje ładny syropek. Więc tak, mam już ugotowane. Teraz muszę odcedzić. Niezbyt mi to zgrabnie poszło. A teraz jeszcze muszę przecedzić przez drobniejsze sitko. Więc teraz, kiedy jest gotowe, muszę teraz poczekać, aż przestygnie i mam gotowy syropek. A wygląda właśnie w ten sposób. Taki żółciutki. Przechować go w chłodnym miejscu, wstawić do lodówki i niech se stoi. Teraz, kiedy mi przestygł ten cały syrop, przeleję go do słoika. Mam tyle syropku. Teraz, żebym wiedział, ile jest 50 gram, naleję sobie do miarki. Tu mam 50 gram w miarce. Naleję sobie do szklanki. Na drugi raz będę wiedział, ile jest około 50 gram. O, tyle mam 50 gram. I to na jeden raz. Z rana i wieczorem się napić i na pewno będziemy zdrowsi. Jeżeli podobał Ci się film, subskrybuj mój kanał, daj lajka, napisz coś, jeżeli masz jakieś pytania. Dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę zdrowia.